Województwo Wielkopolskie przywitało nas pięknymi uśmiechami i wybitną pogodą. Ze mną dziewczyny z koła gospodyń wiejskich Wojciechowianki Sylwia i...
Sylwia.
Witamy dwie Sylwie. Przyjechaliśmy tutaj przecież pogotować. Przygotujemy zupę i danie główne. Od zupy zaczynamy. Czym nas uraczycie?
Uraczymy Was oczywiście krupnikiem.
Od czego zaczynamy? Od wywaru, tak?
Tak.
Dobrze, ja nastawiam wodę. Gdzie te gnoty?
Y, Tutaj.
Yy, gnaty wieprzowe. Jak ty to mówisz? To są... Tak.
Tak, ale także mamy żeberka, żeby był ten krupnik bardzo treściwy.
Jest to zupa rozgrzewająca, a w związku z tym, że wkoło nas jest dużo gospodarzy i rolników, więc nasz chłop musi porządnie zjeść.
No tak, no bo... Tak? Tak jak mówisz. No dobrze, ale same, samo mięso, czy jeszcze dajemy jakieś przyprawy?
Tak, oczywiście.
E, oczywiście, mamy tutaj ziele angielskie, pieprz, liście laurowe, także to wszystko wrzucamy. No i oczywiście e, lubczyk daje też aromatu.
No bo jak powiadacie, ten chłop kochać nie może przestać, tak?
E, dokładnie.
Dobrze, czyli lubczyk wędruje do środka i całość musi się, no, musi się zrobić wywar, czyli potrzebujemy y, półtorej godzinki?
E, myślę, że około.
Około półtorej godziny.
Około, tak.
Yy, dobrze. Yy, w tym czasie bulion zdążył już się ugotować. Wygląda yy, zacnie i pachnie przepięknie tym lubczykiem przede wszystkim. Świeży lubczyk to jest to, co zmienia wszystko. Yy, słuchajcie, wyjmujecie te żeberka z bulionu, czy zostawiamy do zupy?
Zostawiamy.
Żeby później była to wkładka.
Dokładnie.
Dobrze, to yy, doprawiać będziemy chyba na samym końcu. Czas na warzywa. Od czego zaczynacie?
E, Ja myślę, że tak jak idzie po kolei, rzucamy seler,
Czyli najpierw warzywa, seler.
tak,
Te warzywa troszkę się porozpadają.
marchew,
Dzięki, tak, dzięki czemu ta zupa będzie jeszcze bardziej zagęszczona.
Marchewka.
Marchew.
pietruszka,
Ziemniaczki.
Dobrze. Ziemniaki dość drobno pokrojone, dlatego możemy dodać je razem z warzywami, prawda?
e, tak,
Dobrze, wszystko naraz. Dodajemy. I kaszę. Kasza też jest drobna, więc możemy dodać ją naraz. Gdybyśmy dali kaszę grubszą, musielibyśmy dodać ją przed tymi warzywami tartymi na tarce,
tak,
Tak, żeby się...
prawda?
Za...
tak.
Tak, dokładnie.
Tak, podasz mi jeszcze łyżkę?
Proszę bardzo.
Dobrze. No i właśnie, najważniejszy problem przy robieniu takich zup jak krupnik. Ja zawsze zaczynam od takiego garnka, a kończę powiedzmy na dwóch, bo nigdy nie wiem, ile dodać tej kaszy i zawsze wychodzi za gęste. Powiedzcie mi swój złoty środek.
No ja przynajmniej, czy, czy nasze koło, nasze panie dodawają także na dwa litry szklanka kaszy.
Czyli te, tutaj już zdecydowanie wystarczy tego, co dodałem, tak?
Myślę, że tak.
Ona bardzo spuchnie. Yy, Ok, czyli wszystkie składniki mamy tutaj już wrzucone. Potrzebujemy piętnastu do dwudziestu minut.
Myślę, że te dwadzieścia pięć minut na pewno.
Spójrzcie, dziewczyny, jak przepięknie ruszyło. Mrugają bąbelki, znaczy, że wszystko jest gotowe. Chyba nie przywarł. Poczekaj, zobaczę, bo to też jest bardzo ważne, że ogień musi być mały. Tak, idealnie. Mogę to już skręcić. Yy, nie było tu jeszcze soli pieprzu?
Nie było.
Nie było.
To zapraszam. Sól i pieprz podstawą, bo wszystkie składniki były surowe, więc nie było tutaj w ogóle przypraw.
Sól i pieprz.
Inaczej, jeżeli używalibyśmy na przykład żeber wędzonych, prawda? Chyba wystarczy. Zamieszamy i spróbujemy jeszcze.
Same jesteśmy ciekawe.
Ciekaw jestem ja. Mm. Jak u babci. Naprawdę. Zupa przepyszna. Chyba mogę Wam już ją powierzyć, bo zaczynamy prezentację. Przepiękne talerze, również regionalne, prawda?
E, tak.
No i co, ta obiecana wkładka?
Oczywiście zaczynamy i mamy tutaj żeberko, więc kładziemy na spód to żebereczko.
Jest żeberko, jest lubczyk.
Podane na zastawie specjalnej, na specjalną okazję, ale pachnie warzywami.
Tak.
Zupa przepiękna, rewelacyjna i regeneracyjna, czyli jak wasi mężowie wracają z pola, taką zupą ich gościcie, prawda?
Tak, tak.
To jeszcze coś zielonego do dekoracji.
Mamy szczęście, że jest ona z wkładką mięsną.
Dokładnie. Takie danie jednogarnkowe. To mamy chyba już za sobą. Projekt został sfinansowany z Funduszu Promocji Ziarna Zbóż i Przetworów Zbożowych. Przepis na tę przepyszną, tradycyjną zupę znajdziecie pod filmem. Koniecznie odtwarzajcie i dawajcie znać, jak Wam poszło. Zupa za nami, a my zabieramy się za danie główne.
Smacznego.
Czy wiesz, że błonnik pokarmowy z pełnego ziarna zbóż jako element zbilansowanej zdrowej diety pomaga obniżyć poziom cholesterolu we krwi, może również obniżać ryzyko chorób serca?
I witajcie z powrotem. Za nami zupa, przepyszny, tradycyjny krupnik za nami. Czas na danie główne. Ze mną Irena i Kasia. Witamy dziewczyny.
Witamy.
Witamy.
Co będziemy przygotowywać jako danie główne konkursowe, przypomnijmy.
Będziemy przygotowywać kopytka, u nas regionalnie nazywane szagówkami, z młodą kapustą, z okrasą i z okrasą.
Wszystko jasne. No dobrze, yy, czyli zabieramy się za gotowanie, bo widzę, że mamy aż trzy elementy dania, więc pracy będzie dużo.
Tak.
Ja też rękawy już zakasałem. Zaczynamy od ziemniaków. Dobrze dziewczyny, działajcie. Musimy je zmielić albo przycisnąć przez praskę.
Przecisnąć, tak.
Wy przyciskacie przez praskę, prawda?
Tak.
Tak, najwygodniej.
Dobrze. No dobrze, dziewczyny dały sobie radę z ziemniakami. Co dalej?
Do tych ziemniaków przyciśniętych dodajemy mąkę pszenną. No i do tego jeszcze dodaję jajko i soli.
Tak?
Tak. I to wszystko zagniatamy.
I zagniatamy.
No dobrze, Irenka z ciastem sobie poradzi, a my weźmiemy się za następne składniki, bo pozostały jeszcze dwa, i okrasa, i kapusta, tak? Zaczniemy od kapusty.
Tak.
Dobrze, tak jak powiedziałaś, młoda kapusta swojska.
Oczywiście, z naszego ryneczku.
No dobrze. Z czym będziemy ją dusić?
Będziemy ją dusić z boczkiem i z naszą kiełbasą też regionalną.
Dobrze, boczek się już skarmelizował. W zasadzie wytopił tłuszcz. Możemy dodać kiełbaskę, ale ja chyba nie chcę jej smażyć za mocno.
Możemy. Za mocno? Nie, nie.
Jeżeli jest swojska, to nie musimy jej wytapiać z niej smaków. To proszę dorzuć resztę do końca. I teraz możemy chyba dodać już kapustę, bo to jest młoda kapusta.
Tak.
Nie musimy podlewać żadną wodą, prawda? Ona sama puści soki.
Nie, bo ona...
No dobrze, kapusta ruszyła. Co? Pozostawiamy ją, tak?
No, troszeczkę jeszcze bym posoliła, żeby właśnie troszeczkę wypuściła wody. A resztę przypraw do smaku na koniec.
No dobrze, pani Renka nas goni ze swoją pracą, bo zaraz kopytka będą gotowe, a przed nami jeszcze okrasa.
Trochę się kleją. Okrasa.
Dokładnie. Nastawiam palnik. Co, da, co będzie do okrasy? Dajemy boczek, tak?
Tak?
Wiesz co, zasugeruję ci, żeby dać go od zimnej patelni. Wtedy powoli wytopi się cały tłuszcz.
Aha, dobrze.
Dobrze, boczek przepięknie się już zrumienił. Spójrzcie, ile tłuszczu się wytopiło. Będzie idealna okrasa. Czas na odrobinę kiełbasy.
Tak, kiełbaskę i cebulkę.
Od razu cebulę, bo kiełbasa swojska, więc nie chcemy jej...
Tak, bo e, też żeby się nam zeszkliła.
Czekaj. Okej, okrasa potrzebuje dosłownie czterech pięciu minut. Yy, Wracamy do pani Irenki. Pani Ireno, jak tam kopytka?
Jest, kopytka są gotowe. Proszę do gotowania.
Yy, wrzucam do wrzącej wody, tak?
Proszę jeszcze osolić.
Posolić?
Tak, wodę.
Dobrze. A, wszystkie się zmieściły. Jak wypłyną, to co, minutka po wypłynięciu i możemy podawać.
Tak.
Uwielbiam takie wiosenne jedzenie. Yy, okrasa też gotowa?
Prawie już gotowa, bo już cebulka się ładnie zeszkliła.
Czyli czekamy tylko na kopytka i będziemy mogli podawać.
Kluseczki.
Okej, dziewczyny, kopytka wypłynęły jakąś minutę temu. Ściszyłem ogień, żeby delikatnie tylko się dogotowywały. Chyba możemy wydawać. Co sądzicie?
Możemy.
Dobrze, czyli co? Ja nakładam porcję kopytek. Powiedzcie, ile to u was porcja? Tyle czy jeszcze?
O, jeszcze trochę. <laughs> No, solidna porcja musi być.
Jeszcze trochę. Dobrze. Okej.
Okej.
Proszę. Czyńcie honory. Pozostałe składniki.
Dobrze, dodajemy kapustkę młodą, tak.
Kapusta. Yy, dodaliśmy do niej jeszcze na koniec koperek i odrobinę pieprzu, prawda?
Tak.
Dobrze. No dobrze. Yy, to jeszcze pozostała nam tylko okrasa, prawda?
Tak.
Wygląda yy, przepysznie, ale możemy podać z różnymi dodatkami, prawda? Czy sos grzybowy?
Tak, możemy, bo niektórzy lubią z mięsem, z sosem mięsnym, niektórzy lubią na słodko, nawet z cynamonem.
Pachnie pięknie, nie mogę się doczekać, aż spróbuję. Projekt został sfinansowany z Funduszu Promocji Ziarna Zbóż i Przetworów Zbożowych. Link do tego przepysznego obiadu, do tych kopytek znajdziecie pod filmem. Koniecznie odtwarzajcie i dajcie znać, jak Wam wyszło. Do zobaczenia.
Życzymy smacznego.
I zapraszamy do oglądania.